Gosia walczy. A dlaczego walczy? Bo mamy kolejny vlog, mamy kolejny dzień i Gosia ma tą zagubioną część. Przywiozła jej koleżanka y, samolotem z Dubaju, z Kuala Lumpur, ściągnęła złoty
Dubaju. Złote wiecie.
Za, kurwa z Afryki przyjechała, kurwa, zło, to ściągnęła złoty pierścień jakimś.
pierścień. Y, ta, mój ojciec o czwartej na lotnisko jej dostarczał. Gosi, e, kolega, który tam zajmuje się też fitowaniem tych rowerów, naprawianiem, szukał tej części w ogóle.
I przewozem nielegalnych rzeczy za granicę.
Dokładnie, nie było w ogóle tej części w Ameryce. Powiedzieli, że jedyne miejsce, gdzie jest, to Polska, więc ogarnęli to.
A w Polsce nie było.
A w Polsce nie było, więc jakby, więc jakby wykręcili tą część z kolegi innego roweru i ten inny kolega dopasowywał takie e, to łożysko, żeby to pasowało, więc też mamy nadzieję, że to wszystko będzie pasowało.
Bo było niby w Niemczech, które się nie odzywało. Łożysko.
Tak zaczynamy kolejny dzień, mamy co? Poniedziałek.
Jedziemy.
A prawda jest taka,
Poniedziałek.
Tak.
a prawda jest taka, że te łożysko mieliśmy, tylko zrobiliśmy dramę, żeby nagrać to dla was, a było w torbie schowane.
E, nie, weźcie. Nie stresujcie mnie.
To jest wszystko, to jest,
Nie
To jest, to jest wszystko pod...
to jest nagrywanie jak w serialach polskich.
Nie, weź nie, nawet mnie nikt nie stresuje.
Pod...
Afera z dupy, żeby była afera.
Dobra, Ewa zajedzie na, żeby mnie wziąć na rower, więc zacznijmy składać.
Dobra. Składamy rower, a zamówiliśmy też auto. A jakie auto? Się dowiecie. <laughs> Dobra. Się okazało, że... Bye bye. Się okazało, że mamy sklep. No tu za rogiem. Tu za rogiem mieszkamy i tu mamy sklep. A my na jakichś resztkach cały czas byliśmy. No ale tak to czasem jest. Idziemy dosyć późno, ale na spacer, bo trzeba było rower poskładać z Gośką. W końcu złożyliśmy, Gośka pojechała z Ewą na, na rower przetestować. Trasę robią. W końcu zadowolona. No przejebane ogólnie z tym rowerem, nie? Się okazuje, że Ewa, koleżanka Gosi, która też tutaj startuje.
To ona jej zabrała tą część.
Nie, to powiedziała, że wszyscy, nie zna osoby, która nie miałaby problemu z rowerem.
<laughs>
I na dodatek wszystkie rowery praktycznie były sprawdzone przez celników. No ale akurat tylko goście zgubili tą część, nie? No, w każdym razie lecimy cardio, później śniadanie, a to już nasze wcześniejsze śniadanie, bo już kurde, ile można siedzieć e, głodnym. Zrobimy sobie swój spacer, zrobimy śniadanko i pójdziemy możliwe, że na trening, a możliwe, że nie. Zatrzymaliśmy się, mamy trzy kilometry do miasta, więc idealne cardio, czterdzieści tam minut załóżmy.
Mil.
czterdzieści minut.
<laughs>
Ale słuchajcie, zatrzymaliśmy się nie bez powodu,
Bo zauważyliśmy coś nietypowego.
bo założyliśmy nietypowego, w sensie założyliśmy słynnego aktora, jego balkon w sumie.
<laughs> Tak.
I on, uwaga, z przyczajki go nagramy teraz, żeby... I on się nie rusza, tylko się opala. Trochę wystaje poza balkon, uwaga.
Jest! Jest Dwayne.
Jebany napięty cały czas.
<laughs> Na piętach sto.
<laughs> Chyba z siłki.
Trochę ma winę taką, jakby chciał nam wpierdolić. To generalnie chyba będziemy się zwijać.
Spytaj, czy nie chce olejku już na ten, bo się spali chłopak, nie?
Może olejkiem, co? Dwayne. Nie? Dobra. Nie chcę olejkiem. Mówi, że twardy, to jego skurwysyn. Dobra, lecimy dalej. I mamy naszą pierwszą pachtę.
Cytrynka, ale jest.
Nie jest to nic słodkiego, ale cytrynka.
<laughs>
Za to jak pachnie.
Trzeba, do, trzeba doceniać małe rzeczy.
No. Ale powiem wam, pachnie srogo. Zobaczymy, jak smakuje. Były też zielone.
Też można wziąć, dojrzeją. W Polsce.
Dojrzeją. Albo potraktować je jak limonki.
<laughs>
Idziemy, jak tam będzie smakowało, to zerwiemy więcej i pójdziemy na targ farmer, farmerski.
Odrobić wakacje.
Odrobić wakacje. Pozdro. Siema, jesteśmy na Hawajach w Hamsi i jemy francuskiego omleta z trzech jajek. Zobaczcie, jak to robią na Hawajach. No to mamy omlet francuski z boczkiem, e, awokado, e, Portuguese sausage e, i pieczarkami z trzech jajek. Owoce zamiast ryżu, bo takie mniej węglowodanowe śniadanko i bułeczka, muffinka angielska, English muffin. Lubię pikantne, więc bierzemy sobie jeszcze tabasco, troszeczkę bierzemy sobie Heinza i możemy jeść. Mm. Już wcześniej wiedziałem, że będzie dobre, bo Paweł mi powiedział, że jest zajebiste. <laughs> Ale jest petarda. Mm. A, dobra. No, jeszcze jakiś ser.
No może cheddar.
Jeszcze cheddar.
Dlatego tu jest chyba dużo Angolii, bo takie angielskie trochę, nie?
Aha. I owoce. Pięknie, piękne połączenie. Na Hawajach to pasuje. Połączenie tego słonego i słodkiego, nie? Zwłaszcza, że te owoce są takie
Ale jak często jadłem. Arbuza sobie kroiłem, czy jabłko.
świeżutkie. No.
Też czasami cytryna. Tak się zerwało. Z koszyka w Lidlu.
No dobra.
I tego awokado ile, nie? Nie żałują.
Dużo, no.
No jak na moje to jest połowa awokado. No dobra, pojedzone, to czas to spalić. Chcecie więcej takich materiałów? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pozdro. No dobra, przyszliśmy sobie w końcu skorzystać, bo z Pawłem ani razu nie próbowaliśmy jeszcze tutaj na plaży. Albo z tej drugiej strony, co Gosia e, treningi robi. Czyli to, co na poprzednich odcinkach widzieliście, że oni mają tutaj bojki i sobie pływają. Gosia zaraz tu podjedzie, bo okazuje się, że dalej jest jakiś e, niuans z tym rowerem, że coś tam trzeba podokręcać, że do serwisu go trzeba jeszcze dzisiaj oddać. Także cały czas coś, nie? No ale cóż, trzeba sobie radzić, a jednocześnie robić swoje. Czyli dzisiaj możliwe, że będziemy chcieli w końcu, znaczy jutro będziemy mieli auto, chcemy jechać na wulkany, więc to też będzie fajne. Dzisiaj chcemy sobie coś posnurkować, e, więc wypożyczyć kajak i ten. No i dzisiaj też trening chcieliśmy zrobić, ale nie wiem jak to będzie, bo czas szybko tu spierdala. <laughs> Gorąco, Paweł. Jest naprawdę. To jest tak, tak gorąco, że musimy spadać w cień.
Pierdolę. Jak, pali mi stopę.
Jesteśmy na tej drugiej plaży. Tam zostawiliśmy rzeczy. W tym, kurwa, MacBooka mojego. Którego teraz cały czas się martwię.
I buty. I buty.
Żeby i buty. Nie, buty chuj, ale MacBook.
Bez których nie da się przejść dalej.
A no, Gośka trening robi. Znaczy wróciła, sorry. Rower, kurde, pojechała do chaty, po buty, musi zostawić w serwisie robię. No. A ja zobaczyłem tutaj taki spot. Myślę, że ciekawy do pozowania.
Nie dasz rady zrobić tych desek.
Zobaczymy właśnie, zaraz to zrobimy.
Ogólnie to nic nie widać. Spodenki mi pali. Dawaj.
Opowiedz o tym, co się dzieje.
Palma, palma, palma. Pieką stopy, kurwa, jest tak wszystko nagrzane, masakra.
Nie dało rady. Czyli na przyspieszonym tempie. Naszej podróży <laughs> po plaży Hawajach.
Tak.
Właśnie zaczynamy kulinarną podróż po krabach.
Nie no, w końcu, w końcu, w końcu mamy trochę wakacji.
W końcu mamy luz, bo puściliśmy Gosię samą z rowerem i nie musimy z nią jeździć.
Jest pierwszy dzień luzu. Tak naprawdę. Bo w końcu Gosia ma rower. Ale zobaczcie, jak to jest pięknie, no po prostu o. Chillera na maksa, co? Woda chłodzi, a słońce grzeje.
A, pragnie, a pragnienie nie gasi.
Hmm. A.
Ale spokojnie, jeszcze nie jesteśmy czarni, dopiero zaczynamy blaknąć
Tak, spokojnie, jeszcze nie będziemy takimi wkurwiającymi czarnuchami, jak wrócimy.
tubylcami.
Ale Paweł stara się o to bardzo, bo ma już olejki przyspieszające opalanie.
Ma już olejki.
Chuj, że to jest tak kurewsko gorąco, że ja tylko myślę, żeby w cieniu być. Paweł ma olejki przyspieszające opalanie.
No, żeby dla pewności mnie złapało.
Grubo.
Gorzej jak mnie rozjebie, ale...
Dobra, na trening chyba pójdziemy w ogóle później, odpuszczamy ten poranny, bo to nie wyszło. Także czerpiemy ze słoneczka, a wieczorem ewentualnie trening.
Chciałem otworzyć oczy pod wodą, ale...
Dobra. Tutaj mnóstwo się dzieje w mieście, dużo ludzi. Ironmany robią treningi. My na swój, powiedziałem, idziemy wieczorem albo w ogóle. Natomiast musimy coś zjeść i idziemy zjeść do ambasady. Tak. To jest ambasada. A nie, to jest McDonald's. Tak jest. Sprawdzimy McDonalda. Jesteśmy wyplażowani. Paweł w końcu wypoczął na plaży. Słoneczka zaznał, zadowolony. Możliwe, że jeszcze...
Teraz czuję, że byłem na wakacjach.
No, idzie jeszcze do fryzjera. Możliwe, że jeszcze... Nie, Paweł, fryzjer?
Coś tam nagra.
Mo...
Z bambusem, <laughs> jak mi kurwa kują.
Nie, ale możliwe, że jeszcze byśmy zdążyli kajaki wypożyczyć i zrobić surkowa- surkowanie. Więc e, ja tutaj z lapkiem siądę, posegreguję sobie materiały, Paweł będzie u fryzjera.
Śmieci, po popracujesz trochę, no.
No, popracuję trochę, pościemniam. Pewnie ten, no, Gośka przy, przydrepta tutaj z maskami i tymi do surkowania i możliwe, że po, polecimy.
Gosia, Może potem podejść, zobaczyć auto.
O, a tam dobre autka stoją.
Albo handel, bo nie pojedziemy. Albo handel.
Coś weźmiemy z tego.
Flaga Ameryki i flaga Hawajów. Pytałeś o flagę Hawajów? To nie. Nie wiem, czy to jest flaga Hawajów, ale tak przypuszczam. Więc wbijamy do tego maczka. Ujebany na ryju.
Manko w moim kanale.
Jesteś ujebany na ryju. Chcesz się wytrzeć, czy nie?
Witamy w naszej kuchni.
Bo jeszcze się nie nagrał.
Nie no, żartuję, się śmieję.
<laughs> Tutaj. O, teraz git.
No co? M C P mówi coś?
No nie no, nagrywam, że jemy. Dobra. To samo zamówiliśmy, bo było spoko tanio. dziesięć dolarów za wszystko. Czyli dwa cheeseburgery i dwa McChickeny.
I piciu.
A i piciu. Piciu dolewka, Paweł idzie, a ja zostaję i se dolewam. Kładę tu maka i se pracuję. Taki plan, zobaczymy, czy mnie nie wypierdolą. W ciemnych okularach będę dla niepoznaki.
Z pustym makiem.
W pustym maku. I czekam na Gosię. Jo, pozdro.
A Bogosia będzie niosła dla nas płetwy. Ona biegnie z płetwami dla nas.
Biegnie z plecami, a my nie wiemy, czy wynajmiemy.
Żebyśmy mogli pływać w kajaku sobie.
<laughs>
A my nie wiemy, czy w ogóle je weźmiemy. <laughs>
Ale musimy, jak już dobiegnie. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo.
Witamy na Hawajach.
Czerwoni opaleni!
Opaleni w maskach. To nie jest Halloween, tylko kurwa prawdziwe wyzwanie.
To nie są ćwiczenia!
Idziemy robić pompki pod wodą.
Co oni są śmieszni.
Kamerkę!
A ja testuję swimskina.
I co?
Mhm.
Da?
Gosia popływała. Zobaczcie, jaki wysoki ten jest.
Co za debil.
Gosia popływała, tak?
Masz nagrane jeszcze?
I wra...
Pokaż, pokaż.
my popływaliśmy i wracamy do...
Patrz, kurwa turbina jak świści.
Wracamy do domu. Eee, nie wiem, czy coś jeszcze zjemy. Mieliśmy iść na trening, ale jednak sobie odpuścimy. Nie, nadrobię to wszystko, myślę. Ważne, że mamy trzy kilometry do przejścia, to jest kolejne cardio dzisiaj. czterdzieści pięć minut.
A to z buta idzie?
No tak, ja chcę z buta iść. Jak chcecie. No ja z buta lecę. O.
Znaczy, no ja mogę iść, bo to szybko poszło, nie?
No.
Ale cytrynę bierzemy po drodze.
No proszę.
Mogę iść, ale jak weźmiemy cytrynę.
Mogę iść? Mogę nie iść. Mogę iść?
Mogę.
Mogę nie iść. <laughs>
Krzysiu, mogę iść z tobą.
Możesz. No, dzisiejszy dzień, no to praktycznie cały dzień na słońcu, co widać. Eee, no, trochę mnie tam zjarało. Dobra, widzimy się w domu.
Oh, life is bigger. It's bigger than you, and you are not me. The lengths that I will go to, that's me in the corner.
That's me in the spotlight, losing my religion, trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much. I haven't said enough. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought.
Gosia dostrzegła coś niesamowitego.
A Gosia selfie wali.
Możesz selfie walnąć z niej.
Hello.
Aloha!
Aloha.
Aloha! Aloha!
Bliżej podejdźcie, wejdźcie głową.
Aloha! Aloha! <laughs> Aloha!
Ona nie chce do ciebie mówić.
Aloha! Aloha!
Co by już tam o tych
Aloha! A tam pod tymi dwoma namiotami jest ciekawa historia. Gosia, odwrócić się miałem, zobaczcie, co to jest. To Gosia pokazuje. Zobaczcie, ziomki. W każdym razie ee, tamte dwa namioty. Tutaj, e, gdyby nie oni, to Gosia prawdopodobnie no, nie miałaby roweru. Ma rower, bo e, poszukała darmowego roweru, e, darmowego serwisu, który ogłosił się tutaj, że taki tutejszy serwis będzie naprawiał e, dla zawodników z Ironmana za free. Czyli będzie serwisował. No i Gosia się tam zgłosiła ze swoim problemem, bo mimo że go złożyliśmy, jeszcze czegoś brakowało. Okazało się, że tam doszli do tego, rozebrali to, wzięli jeszcze sto takich podkładek i tak dalej i dopasowywali na bieżąco. No i od jednego roweru coś wzięli, od innego, jeszcze jakąś część znaleźli do wymiany, jakiś plasticzek mały w śrubce, która się wkręca w ten widelec, była już pęknięta, luźna. Cała rama latała i dwie godziny zrobiła roweru, niebezpiecznie, bo nie powinna nawet na nim jechać, ale w tym momencie za darmo ten serwis z tymi dwoma namiocikami przez parę, nie wiem, chyba ponad godzinę męczyli się i naprawili Gosi tak, że teraz jest wszystko perfekto i rower jest jak malina. Także będzie trenowane, będzie jeżdżone, a im gorące podziękowania się należą i myślę, że możliwe, że w kolejnych odcinkach jeszcze tam do nich zawitamy i zapytamy się o to, co robią, dlaczego robią to za darmo i jak to zrobili u Gosi i jak to wyglądało. To cała ich pomoc, nie? A Gosia z Pawełkiem na zakupach. Gosia!
Wódeczka i woda. Mhm. Montowanko, tu Netflix. Mamy jakąś dwudziestą pierwszą. I ziomeczki chcą zobaczyć falę, bo słychać. Zobaczymy, czy coś będzie widać. I na tym też będziemy kończyć tego vloga, oczywiście. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach, follow, follow i udostępniajcie, oznaczajcie małpa rzyszt na Instagramie. A my idziemy zobaczyć, czy te fale będzie widać. Oni se siedzą, oni se siedzą. <laughs> Czekaj, bo ja mam, ja mam laczki. O, yeah. I na tym zakończymy tego vloga. W ogóle pytania są od ludzi o koszty podróży i coś takiego trzeba będzie nagrać.
Pizdę drogo.
Nie drogo, chuj tanio.
Trzeba sprzedać trzy chaty i dwa lokale, żeby tu przyjechać.
Jak do Redy. Jak do Redy wycieczka. Także o.
Bibobusem?
Ty, piwko tu następnym razem przyniesiemy.
Tu jest dobry chill out. Tu ludzie przychodzą odpocząć, wyciszyć się.
Zobaczcie.
A my na film z Netflixa na węglu.
No smoking area, a te liście z tyłu wyglądają idealnie. Tak, taka fotka mogłaby być. No smoking area. Dobra, guys. Alright, guys. This is view. I to jest idealne zakończenie tego vloga. No pięknie, pięknie jest. No pięknie, pięknie.
Siedź sobie wieczorem i rozmyślać nad życiem. <laughs> Przyjdź nad morze i się wychilluj.
Pada żyść, pada żyść, pada wtedy żyść. Poor guys.
Where you from?
Guys.
A, to tak.
Wow.
Ale fajnie, tak gdzie tutaj, nie?
Ale no.
Na ciebie fala leci.
Ty, dajcie jeszcze jedną, to wrzucę.
Ej, jaka fajna.
Dobra była.
Zależy, która fajna.
To teraz fajnie wygląda.
Nigdy nie sądziłem, że nagram koniec vloga, patrząc się nad Ocean Pacyfik.
Nie, nigdy, nigdy nie sądziłem, że mieszkając trzydzieści lat nad morzem będą mnie jarały fale.
<laughs> To też. Ale te są naprawdę bezbłędne. Bezbłędne.
O, teraz idę.
No.
Patrzcie ten kolor.
Chuj kolorem.
No kolor ja widzę, wy nie widzicie, bo ja widzę tu. <laughs> Leszcze. Nie macie takiego rozjaśnienia.
Się dodają kamery trochę.
Ale pięknie. Dobra. Kto jeszcze ogląda tego vloga?
Ale.
Piszcie w komentarzach. <laughs> A kto już dawno wyłączył te pierdolenie?
O, idzie znowu, jaka ładna.
Ale to tylko
Fajna.
Wow! Nie zdążyłem. Czajcie. Wow, patrz jak tu poszło aż tutaj te fale.
Żeby ona tak zeszła za tych kamieni tutaj, wiesz.
Zaraz nas zaleje i będzie kurwa po sprzęcie.
Zaraz będzie, o kurwa!
No i cisza, spokój niby, nie?
Nie, fajnie.
Niby, niby, a tu <laughs> idzie.
To malutka, błękitny pojedzie nie?
Idzie, idzie.
Ale wróć. Ale to akurat tak, bo tam do
O.
Bo tam zalewa robi pewnie.
Dobra.
Tam zalewa, ale no on nie jest zagrożony, widzę, nie?
Także pamiętajcie o kasowaniu biletów i widzimy się w kolejnych vlogach, których jeszcze na pewno trochę będzie.
Bo tam
Bo za dwa tygodnie Meksyk! <laughs>
<laughs> Nie, raczej długo, długo będziemy zbierać te i ciułać te złocisze, żeby znowu jakoś, żeby wyjechać poza Gdynię gdzieś.
A nie Afryka?
<laughs>
No bo ty nie mówiłeś, że my do pracy jutro idziemy do restauracji, tam gdzie jemy.
Tak. Patrz jak ten ładnie. No, jak macie jakieś pytania, to nagramy jakiegoś takie Q and A możemy zrobić. Zróbcie pytania yy, i ten, odnośnie wycieczki, co byście chcieli wiedzieć, postaramy się coś przygotować dla was. O, szkoda, że już ten. No, to elo, pozdro, yo!